Siema, z tej strony Szymonek i dzisiaj będziemy nagrywali. Pokażę wam jedno doświadczenie, co się stanie z bibułą, kiedy wsadzi się ją do wody. Nie chodzi mi o zabarwienie wody, ale po prostu o zrobienie bibuły się... A w sumie sami się dowiecie później. Jeżeli wkładamy... Akurat mi się wybrało takie same kolory, widzowie. Kiedy wkładamy bibułę do wody, przeczekamy trochę. Wtedy będziemy musieli wymieszać tą bibułę i stanie nam się trochę jaśniejsza. Teraz idziemy porównać sobie tą całą bibułę. Jak widzicie, jest taka bibuła. A my idziemy sobie porównać naszą drugą niebieską bibułę. Naszą tą tą. Czekajcie. Dobra, nie wiem, czy będzie. A my sobie porównamy. Jak widzicie, zmieniła trochę nasz kolor. Zmieniła trochę nasz kolor. No, tutaj mamy takie coś, a tutaj mamy ciemniejszą.